Cześć, z tej strony Łukasz. Jesteśmy w Muzeum Elektroniki i dzisiaj tym odcinkiem chciałem rozpocząć taką krótką serię filmów na temat eksponatów, jakie możecie znaleźć tutaj u nas w muzeum. Dzisiaj zaczniemy od Nintendo, a dokładniej od Nintendo Entertainment System, czyli w skrócie N E S. Ale ta seria nie będzie się opierała tylko i wyłącznie na konsolach gamingowych czy też komputerach. Porozmawiamy sobie też o innych eksponatach, które tutaj możecie znaleźć, bo jak wiecie albo nie, mamy tu też sporo sprzętów spod znaku Unitra, czy też sprzętu laboratoryjnego, więc warto oglądać te odcinki, więc ja Was serdecznie zapraszam i zaczynamy. Nintendo Entertainment System, czyli ośmiobitowa konsolka od Nintendo, tutaj oto stoi, wydana w Japonii w roku osiemdziesiątym trzecim, na rynek europejski wydana w roku osiemdziesiątym szóstym i w Stanach Zjednoczonych w osiemdziesiątym piątym, jeśli się nie mylę. O, dlaczego o tym mówię? Ponieważ na rynek w Stanach Zjednoczonych i Europie konsolka wyglądała w ten oto sposób. Jeśli chodzi o rynek e, japoński, konsola wyglądała w ten oto sposób, więc troszeczkę tutaj inaczej. E, tak jak widzimy, czyli pierwowzór tak, e, Europa i Stany w tam, e, ta obudowa. E, dlaczego tak się stało? Tutaj Nintendo, wchodząc na rynek europejski i Stanów Zjednoczonych, chciało bardziej produkt wizerunkowo zmienić, żeby był bardziej poważny, żeby nie wyglądał jak zabawka, i wydał go w podobnym wyglądzie do magnetowidu. Dlaczego do magnetowidu? Jak widać, tutaj jest tak samo jak w magnetowidzie wejście na cartridge, tak jak na kasety w magnetowidzie wkładało się, tak samo jak wjeżdżała kaseta, wchodziła na dół, tutaj tak samo cartridge wchodzi do środka i wciska się go w dół. My jeszcze znamy oczywiście tutaj tą konsolę z naszego klona, czyli podrob, po, podrobu właściwie, można powiedzieć. Jest to Pegasus. Jak widzicie, obudowy właściwie takie same. I żeby Was nie zmyliło, żeby Was nie zmyliło, to tutaj nawet tego Pegasusa ktoś nazwał Nintendo. No w tamtych latach niestety prawa autorskie u nas nie funkcjonowały, więc mogli robić co chcieli. Więc polskie Nintendo tutaj trzymam w ręce. I tutaj taka anegdota, anegdota, <laughs> przepraszam.
Jeżeli ktoś miał rodziców, czy tam tatę, który wyjeżdżał gdzieś za granicę i na przykład przywiózł takie Nintendo z Niemiec, na przykład kupił tam swojemu synowi, żeby mógł sobie grać i tak dalej. No i koledzy przychodzili do niego do domu i patrzyli, że o, co to jest, i się śmiali się, że, że o, to my mamy Pegasusy, a ty masz podróbkę jakąś, tak, z zagranicy. No ale właściwie było tak, że no, my wszyscy mieliśmy Nintendo <laughs> polskie, czyli to, czyli podróbki, a oryginałem była właśnie ta konsolka. No ale u nas w Polsce bardziej przyjęła się właściwie ta konsola, tutaj sprowadzona przez firmę, sprowadzana przez firmę Bobmark. E, oczywiście w różnych obudowach, w różnych modelach. Zresztą o Pegasusie to wydaje mi się, że moglibyśmy inny odcinek spokojnie zrobić, więc na razie zostawmy tą konsolkę. Ok, zanim przejdziemy do szczegółów technicznych, to może jeszcze tak. Co ja tutaj mam? Oryginalny pad oczywiście do Nintendo. Jak dobrze pamiętam, oryginalnie oczywiście dwa były dodawane do tej konsolki. Tutaj mam jeszcze taki inny rodzaj pada. Jest to taki bardziej arkadowa wersja, bardziej wygodniejsza. Mamy tak o wiele większe przyciski, żeby było łatwiej przyciskać, łatwiej sobie trafić. Oczywiście już tutaj mamy gałeczkę, jak oczywiście w standardowym automacie arkadowym, bardzo wygodną. Był to tak, dodatkowe funkcje, które tutaj mamy, to jest jeszcze oczywiście przycisk turbo, czyli turbo wiecie, o co chodzi, czyli poprzez po prostu naciśnięcie przycisku i trzymanie go, turbo powodowało, że on się sam właściwie klikał i tutaj przyciśnięcie, żeby zadziałał tryb turbo, przyciskaliśmy ten oto właśnie tutaj przycisk nad danym klawiszem, żeby przydzielić tę funkcję turbo do danego klawisza. Jak to włączyliśmy, tutaj nawet możecie zobaczyć, jak miga nam diodka, to teraz w trybie turbo są to powolne kliknięcia. Jak będziemy tutaj kręcić tym pokrętłem, to te jakby prędkość się będzie tutaj zmieniała. Widzicie, coraz szybciej. O, teraz bardzo szybko tutaj naciska, aż do praktycznie momentu, gdzie wydaje nam się, że świeci cały czas, czyli jest bardzo szybko naciskany ten przycisk. Tak wygląda tryb turbo. Oczywiście możemy to przydzielić pod ten klawisz, tak samo tutaj dla tego klawisza osobno też regulacja tutaj. Tak to funkcjonowało. Bardzo pożyteczna rzecz, że w niektórych strzelankach, że zamiast dusić cały czas, wystarczyło tylko przycisnąć właściwie przycisk. Jeszcze taka jedna ciekawa funkcja, którą tutaj wprowadzono. Po prawej stronie mamy tu oczywiście przyciski Select, Start i taką funkcję Slow. Funkcja Slow polegała na tak zwanym, to jest slow motion właściwie, czyli zwolnienie w grze. Na oryginalnej tutaj reklamie było, że możesz jakby przemyśleć swój ruch w grze, tak, poprzez włączenie tego. Włączało się to poprzez oczywiście kliknięcie, wciśnięcie tego przycisku i polegało to na tym, że ten pad cały czas naciskał przycisk tutaj start.
Jak wiadomo, w grze przycisk start powoduje najczęściej pauzę, czyli on pauzował, włącza z powrotem, pauzował, odpauzowywał, <laughs> tak? Więc w niektórych grach można było rzeczywiście mieć takie slow motion i można było się zastanowić nad swoim ruchem, aczkolwiek no, w większości tytułów jednak to nie działało. Tak na przykład w Mario to według mnie to w ogóle totalnie nie, nie działa. Ok, jakbyście chcieli coś więcej na temat tego joysticka e, posłuchać, e, zobaczyć, jak on wygląda w środku, czy jak go można ewentualnie tutaj naprawić, to piszcie pod filmem, to postaram się zrobić jakiś materiał na temat tego joysticka, joysticka, pada e, arkadowego. E, jeszcze tak, jest tutaj taka jedna rzecz, u góry jeszcze taki przełącznik jeden, dwa i tutaj Nintendo przewidziało prawdopodobnie, że no, użytkowników raczej nie będzie stać na to, aby kupić dwa takie joysticki, kontrolery, więc wprowadziło tutaj oczywiście jakby od razu podwójny przewód, czyli w zależności czy się przełączyło na jedynkę czy dwójkę, to mógł grać gracz numer jeden, a na dwójce gracz numer dwa, tak? I, i nasz tutaj kabel kończy się dwoma złączami, które wciskamy w jedynkę i w dwójkę, czyli mamy jakby dwa kontrolery w jednym, tylko nie możemy grać równocześnie, możemy się tylko przełączać między playerami, tak? Czyli na przykład e, tak jak na przykład rozgrywka w Mario we dwóch, gdzie musimy się zmieniać raz jeden, raz drugi. Dobrze, jeśli chodzi o sprawy techniczne, więc tak, konsolka zasilana jest oczywiście z dziewięciu woltów. Oryginalny zasilacz ma tutaj podane dziewięć do dziewięć przecinek cztery wolta, jeden przecinek trzy ampera, czyli oczywiście jeżeli macie zasilacz z większą mocą, czyli powyżej jeden przecinek trzy ampera, jak najbardziej możecie użyć go. E, oczywiście mniej tutaj no, nie jest polecane, właściwie nigdy nie sprawdzałem, ile ta konsola właściwie bierze tego prądu, jakie natężenie ona potrzebuje, więc przyjmijmy, że to będzie jeden przecinek trzy ampera. E, teraz tak, wyjście napięcia dziewięć woltów oczywiście zmienne, czyli tutaj niewyprostowane. E, jeśli chodzi o złącze, to mamy standardowe tutaj wtyk D C pięć i pół na dwa i pół w środku. E, I teraz tak, możecie użyć też zasilacza z napięciem stałym do zasilania tej konsoli, ale tutaj jedną rzecz musicie zrobić, czyli zamienić polaryzację tak, aby w środku był minus, a na zewnątrz plus. Wtedy też to powinno działać. E, oczywiście polecany tutaj jest zasilacz e, napięcia zmiennego. Ok, jeśli chodzi o zasilanie, to będzie tyle. Jeśli chodzi o podłączenie do telewizora, tutaj mamy standardowe wyjścia cinchowe oczywiście, więc jeśli chodzi o starsze telewizory, nie ma tutaj najmniejszego problemu, ponieważ każdy, każdy z nich ma wyjście cinchowe. Jeśli chodzi o nowsze telewizory, no to jeżeli mamy złącze euro, to możemy się posiłkować złączem euro. Tutaj Będzie potrzebna przejściówka oczywiście euro na R C A. W przypadku telewizorów, które tylko mają H D M I, będziemy musieli tutaj próbować poprzez przejściówki H D M I na przykład do R C A, e, bądź euro. Ale ja właściwie nigdy nie próbowałem tych przejściówek, nie wiem, jak to funkcjonuje, czy, czy będzie to właściwie działać dobrze, więc jeżeli ktoś podłączał w ten sposób i ma jakiś model właściwy tej przejściówki, to możecie tutaj zostawić jakiś koment w komentarzu informację na ten temat dla innych. Więc ja tutaj więcej się na ten temat nie wypowiem. Ok, jeśli chodzi o, o joysticki, o, wypniemy sobie tutaj, więc złączę joysticki, ja od razu mówię joysticki, jeśli chodzi o pady, złącze pada wygląda w ten oto właśnie sposób, czyli takie dosyć ciekawe złącze siedmiopinowe, no, według mnie rozpoznawalne dosyć mocno, nie da się tego z niczym innym pomylić. Więc takie złącze, jeśli chodzi o, o pady. I teraz tak, czego jeszcze nie pokazywałem Wam, to oczywiście kartridżu. Tutaj wyciągniemy sobie nasz kartridż Mario Bros. Tak on wygląda. Jeśli chodzi o złącze pinowe kartridża tutaj, tak jak widzicie, kartridża wkłada się w ten oto sposób do środka, wciskając go w dół i tu trzeba nacisnąć, wtedy kartridż się blokuje. Jeżeli gierka nie odpali za pierwszym razem, ponieważ coś się dzieje, zresztą sprawdzimy, jak u mnie tutaj jest teraz. Jeżeli no, tym razem wszystko w porządku poszło, czasami może się zdarzyć, nie chce się odpalić, albo pojawiają się jakieś dziwne paski, trzeba kartridż jeszcze raz wycisnąć, spróbować włożyć jeszcze raz, ponieważ coś nie, kontaktu, nie kontaktuje, bądź są tutaj ścieżki na złączu, na przykład z korozją, mają korozję albo coś z nim jest nie tak, więc czasami trzeba to też przeczyścić, ale w większości wypadków wystarczy dwa trzy razy spróbować włożyć, wyciągnąć i wtedy najczęściej gra zaczyna działać. Jeżeli nie, no to wtedy musimy po prostu zaśniedziałe styki tutaj wyczyścić, jak i w konsoli, tak i w kartridżu. Tak? Możemy zacząć od kartridża, jeżeli to nie podziała, to wypadałoby rozebrać konsolę, aby przeczyścić jej styki. Ok, jeśli chodzi o sprawy techniczne, wydaje mi się, że to jest wszystko. E, tutaj jeszcze tak, akcesoria, które widzicie dodatkowe, które tutaj stoją, których jeszcze nie wspominałem, e, jest to klawiatura. E, to są dodatki do wersji japońskiej oczywiście. E, klawiatura głównie przydawała się, jeżeli mieliśmy cartridge Family Basic, e, i wtedy mogliśmy jej używać tutaj. Właściwie nigdy nie miałem tego kartridża, właśnie na niego powoli poluję, zobaczyć, co tam możemy podziałać. No ale Basica to obstawiam, że wiecie, co można robić z Basiciem, więc obstawiam, że to będzie podobna funkcjonalność tutaj do tej, co znamy. I jeszcze tutaj mamy jeden gadżet.
Stacja dyskietek do Nintendo, oczywiście tak samo do wersji oryginalnej japońskiej. To nie są dyskietki dokładnie takie same, jak my tutaj znamy. Troszeczkę inaczej one wyglądają. Ja niestety nie mam takiej dyskietki, żeby Wam pokazać. Też właśnie chciałbym tutaj zdobyć chociaż jedną i spróbować odpalić tą stację i zobaczyć, jak to działa z tym naszym Famiconem, bo też właśnie tak się nazywała ta konsolka. Ok. Więc tak wygląda ta stacja. Jeszcze tak, o, może jeszcze od tyłu Wam pokażę. W porządku. Więc tak, jeśli chodzi o Nintendo, to by było na tyle. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Jeżeli chcecie, to oczywiście zostawcie tą łapkę w górę, ponieważ bardzo to mi pomoże w promowaniu mojego kanału i też widzę, że te filmy się Wam podobają, więc motywuje mnie to do dalszego działania. Polubcie oczywiście nasz profil na Facebooku, jeśli chodzi o Muzeum Elektroniki, link w opisie. Zaglądnijcie, tam na bieżąco informacje będą się pojawiały, jeśli chodzi o działanie naszego muzeum. I teraz tak, następny film już nie będzie na, o tematyce gamingu. Pójdziemy troszeczkę w inne tutaj tematy, żeby troszeczkę tutaj pokazać Wam, że mamy też sporo innych ciekawych rzeczy, więc zaglądajcie, patrzcie się, co się dzieje na kanale. No i zapraszam na kolejny film. Trzymajcie się, cześć!